Cześć wszystkim, z tej strony Anabelka i witajcie w krótkim vlogu, którego nagrałam z wyjazdu do Serbii z moim tatą. Także tutaj sobie wylądowaliśmy i wracaliśmy z lotniska do domku i był bardzo ładny zachód słońca.
Cześć kochani! Jesteśmy na drugiej wycieczce w Serbii.
Pekara, pekara teraz, pekara, duża pekara.
Pekara. Witamy na drugiej wycieczce w Serbii w tym roku.
Trzecia.
Moja druga. Wyglądam jak Sherlock Holmes właśnie. But it's fine.
Będziemy
Idziemy ym, przed siebie.
przed siebie.
Idziemy na spacer i tata będzie jadł pljeskawice.
Gin.
Pokażę wam, jak się pisze dżin po serbsku. To?
Tak, gin.
Dżin.
Wodka.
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 So bad, guys. Oh my god. Więc tak. Svaki dan, radostan. Haha. Mega śmieszne. Widzowie, zgadujemy, co to jest. trzy, dwa, jeden, piszemy w komentarzach. Wow! Starbucks! To się uśmiał. Heels. High heels. Jeszcze raz pola metra, palaczynka, tak?
Half meter pancake.
Czyli, e, tak, czyli naleśnik pół metra.
Z boku, z boku tam jest napisane. pięćdziesiąt centymetrów.
Drugiego dnia pojechaliśmy na spacer nad rzekę, która nazywa się Sawa i myślę, że wszyscy kojarzą, ale pojechaliśmy sobie na spacer z dziadkami i usiedliśmy też w kafejce, to wam zaraz pokażę, i jedliśmy deserki.
Cześć kochani, siedzimy nad wodą.
I obilaziš pijacu, ovde je parking po Veneciji, ne?
Tam jest woda i będziemy jeść lody.
I sad ovde je koja dolazi tamo gde, gde trolejbusi idu, kako se zove.
I jest bardzo ciepło.
Wieczorem pojechaliśmy do galerii, jednej z największych chyba w Belgradzie, mojej ulubionej. Pochodziliśmy trochę po sklepach i kupiłam buty, zaraz pokażę je. Byliśmy też w Lushu, bo akurat tam jest, w Polsce niestety nie mamy, więc poszłam tam do Lusha i też kupiłam jedną rzecz. No i jest tam taka ładna również Zara, to zaraz pokażę. Moja ulubiona chyba w całej Europie, o ta, jest bardzo piękna. A w Rzymie jest również taka duża ładna. No i co spotkaliśmy, to też turniej koszykówki w środku centrum handlowego, także no, ciekawie.
Znalazłam moją ulubioną kawkę waniliową z Chorwacji, którą piłam, w sensie jak byłam w Chorwacji. I znalazłam takie coś z Alpro. Nie ma tego w Polsce, więc robimy mm, taste test. Haul zakupowy, uwaga. Więc mamy z Lusha, jak to się nazywa? Peeling do ust o zapachu bubblegum. Slay, dawno go nie miałam. Myślę, że ostatni raz go miałam, jak byłam w Stanach w dwa tysiące dziewiętnastym, więc jestem ciekawa w sumie. I mam kulę do kąpieli, świąteczne już były, więc kupiłam takiego Mikołaja. Chciałam pokazać buty. Agi. Ugi Agi. Takie szare. Myślałam nad tymi, tymi beżowymi, ale stwierdziłam, że te będą pasowały chyba do większej ilości rzeczy. I'm excited! I to tyle. E, teraz idę leżeć.
Kolejnego dnia jedliśmy burek na śniadanie, mega slay, tak tutaj mój tata. I poszliśmy się zobaczyć z wujkiem jednym z... Em, I poszliśmy na taki spacer, a na końcu dnia również poszliśmy z tym samym wujkiem na kolację i był taki piękny widok na cały Belgrad, także było super. A tutaj już jak się pakowałam kolejnego dnia i mieliśmy pełno plazmy w walizce tradycyjnie i tutaj jedziemy na lotnisko. Niestety nic więcej nie pokazałam, ale bardzo źle się czułam już tego dnia. Coś mnie złapało, zachorowałam, no i niestety tyle zdążyłam nagrać, także dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo.